Słuchajcie, jak macie jakieś pytania czy coś, to śmiało możecie zadawać. Kamil będzie tłumaczył i Hanibal będzie odpowiadał.
Aha.
Pytania, dawaj.
Pytania, młodzież, to co na fejsie, tylko w rzeczywistości teraz. Na żywo.
Tak jest.
Nie no, Kamil, powiedz najpierw, że dziękujemy serdecznie tutaj, wiesz,
Nice to meet you, man.
Nice to meet you, brother.
Yeah.
Thank you.
We would like to thank you very much for coming here, and if you would like, you could, you could share with us like some uh, tips or how, how did you start start uh, the training and how it all, all began.
Okay, well, um,
No, zadaj pytanie, mów co mówisz, bo oni cię nie słyszą.
you're gonna translate, right?
Okay.
E, Okej, e, zapytałem, zapytałem Hanibala, czy mógłby nam powiedzieć, jak się u niego zaczął trening i czy jakieś tipy treningowe e, od e, znanego mistrza moglibyśmy dostać.
Hello, everyone. Um,
Hello!
uh, I want to share some tips as far as uh, the, the uh, calisthenics, street workout. I started this uh, because I broke my hand, and um, I wanted to get better. So it's uh, it was my first step of getting better. So you know, I wanted to share that with you guys.
Hanibal zaczął, zaczął trenować street workout i kalistenikę, kiedy złamał swoją rękę. E, chciał w ten sposób wrócić w jakiś sposób do formy i usprawnić się e, maksymalnie, jak tylko mógł.
Um, I started training after I broke my hands to, to do my own therapy. I was my own physical therapist. I don't trust too many doctors. So um, once I started doing it, I seen the results. I wanted to share with the rest of the world that you don't have to go to the hospital and um, you don't have to have so much money to go to the gym to train.
E, Hanibal stwierdził, że zostanie sam dla siebie fizjoterapeutą, więc zaczął trenować, a ponieważ przynosiło to rezultaty, że e, ręka wracała do sprawności, mógł robić coraz więcej rzeczy, chciał e, podzielić się ze światem e, tym, że każdy może wyjść, trenować, każdy może sam siebie poprawić, naprawić i nie trzeba mieć drogiego karnetu na siłownię, żeby usprawniać swoje ciało.
Um,
Tak jest!
Chłopakom
Dla ludzi.
Right.
Tak, żeby było widać miejsce dla ludzi.
Żeby widać jego, nie? Weźcie, zróbcie miejsce, to żeby wszyscy widzieli.
Ej, siądźcie! Ej, chłopaki!
Did, uh, after I started training,
Nie no.
um, how can I say? I started thinking of ways to, to train different muscles that not too many people was training. And that's when I wanted to share it with you guys and put it on the internet and show you again that you can train your body in a way bodybuilders and athletes train, but for cheap, and, and have a good time. You must have fun.
E, Hanibal zaczął trenować również mięśnie, których normalnie ludzie e, no nie trenują. Wymyślał swoje ćwiczenia, w pewien sposób modyfikował treningi i e, chce, umieszczając filmiki na internecie, e, chciał pokazać, że trening, trening darmowy może być również świetną zabawą i że każdy powinien się dobrze bawić, trenując właśnie w taki sposób, jak trenują kultury, jak trenują bodybuilderzy, tak, czy zawodnicy męskich sylwetek ogólnie. I że da się to wytrenować, nie będąc na siłowni, tylko właśnie na drążkach na ulicy.
Thank you. Um, so once I started doing that, um, the whole time I was homeless. And yes, I was homeless, and um, I didn't have much money to eat. So I had to train the cheapest way and, and have as much fun as possible and not let none of my, my problems in my life deter me from being who I am and share what I wanted to share.
No, on miał przejebane przez pewien czas. To był bidny murzyn z getta.
Because we all deserve to be healthier. And, um, you know, I also like the fact that, uh, you can bring your whole family and you can stay as one unit.
E, Hanibal jak zaczynał trenować, był bezdomny i e, na tamten czas nie miał, e, no miał, jak się domyślacie pewnie, nie miał pieniędzy, więc e, musiał wyciągać z treningu jakby całą radość życia i to było to, co jakby trzymało go, że mógł sobie trenować, że ze znajomymi mógł fajnie spędzać czas i nie, nie przejmował się w tych momentach swoimi problemami, które aktualnie miał. To, co jest fajne w street workoutie, w kalistenice czy w treningu ogólnie na ulicy ze znajomymi, jest to, że wszyscy razem tworzymy jedną grupę, jedną jakby rodzinę z całej Polski czy ze z całego świata.
Ej, i teraz niektórzy ludzie sobie powinni to wziąć do serca. I...
Nie ma, nie ma
No właśnie.
Dobrze, Koben.
And in the midst of me being
No, a co? No.
Dobrze gadasz.
I lost my sister.
Yeah. And um,
Później to wrzucę całe na YouTube'a, co nie?
You guys' comments on my videos made, made it better for me to live and made it better for me to provide for my kids. And I'd like to thank you all because now my kids have a roof over their head and um, their father has a job, so I can provide for them and, you know, teach them the same thing. You know, so I want you to also know I teach my kids the same thing because I know what I believe is true for me. And hopefully it'll help them uh, do the same in their life somehow.
No.
With that being said, you know, 'cause I get emotional once I speak of my sister. She's the reason I'm here. So I would like you guys to thank her.
No.
E, Hanibal e, chciałby po- podzielić się taką historią, że no, w tamtym czasie, kiedy, kiedy nie miał domu, e, stracił również siostrę i to jakby w tej chwili to, to jakby, że trenuje, że, że, że się nie poddawał, to robił to również właśnie dla niej. I teraz e, Hanibal podziękował wszystkim za to, że to jakby my poniekąd pomogliśmy mu, no w zasadzie oglądając, komentując, udzielając mu wsparcia, mimo że to przez internet, ale wszyscy pomogli mu wyjść z tego dołka, że y, pokazaliśmy mu, że to, co robi, jest dobre i że to, w co on wierzy, jakby może pomóc ludziom i dzięki temu każdy, każdy, każdy może trenować. A do tego chciałby nam podziękować, bo teraz jego dzieci mają dach nad głową i on również może im przekazać e, z całą pewnością e, to, w co wierzy, czyli wytrwałość w trening i Hanibal wszystkim nam bardzo serdecznie dziękuję.
Brawo!
Ej, Kamil, podziękuj za motywację dla nas!
Ej, krzyczymy street workout z nim?
Jeszcze, e, jeszcze chciałbym poprosić o gorące brawa dla, e, i podziękowanie dla właśnie siostry Hanibala.
Ej!
E, poprosił tutaj o to, żebyśmy również pobili brawo siostrze Hanibala, bo tak naprawdę to wszystko e, powiedział, że jest dzięki niej. Także proszę was o gorące brawa.
Brakuje mi drugiej ręki do bicia. Pobij w moją rękę. Nie widzę, miałeś, dru- miałeś mi drugą rękę zastąpić.
Your motivation.
Many.
Ej, Kamil!
Start, start
Street workout krzyczymy.
Start street workout or calisthenics because we show seen your your videos on the internet and we would like to Say big, big thank you for motivation and inspiration.
You're welcome and thank you because um, uh,
Tutaj się
Nie, naprawdę.
Would you like to uh, stay with us for a while, see your skills or something, or would you like to go because
No, I want to see.
Okay.
You wanna stay, Hannibal?
Yeah.
So,
Tego
Yeah.
karteczek.